Zapraszam Państwa dziennikarzy do zadawania pytań.
Jeśli można, Andrzej Budzyk. Ja jestem dziennikarzem Nowego Ekranu, ale podobnie jak pan doktor Michał Fiszer jestem wychowankiem poprzedniego systemu przygotowania do wojny. Dzisiaj obserwowałem na placu Piłsudskiego przygotowania do defilady. Jestem porucznikiem artylerii i chciałem zapytać, bo przedtem nie zdążyłem, powiem, czy obecny system w jakiś sposób jest kontynuacją tego systemu, w którym nas wyszkolono, bo ja jeszcze ciągle potrafię dowodzić kompanią, a nawet jak się sprężyć, to i batalionem.
Wie pan,
Nie ma batalionu, który mógłby pan dowodzić.
teraz już chyba nie. Ale wracając do tego, co pan tutaj powiedział, to ja owszem zaczynałem być wychowany przez poprzedni, ale ja przeszedłem zarówno Układ Warszawski, czas neutralny, jak i NATO.
Nie, zdaje się. Batalionu. Nie dużo zmian.
Także jeszcze służyłem jako oficer natowski.
Też.
Więc znam jedno i drugie. I muszę powiedzieć, że niektóre rozwiązania nawet z Układu Warszawskiego też były przyzwoite.
No, nie można ich obecnie adoptować w jakimś stopniu, bo dzisiaj właściwie w moim rozumieniu to my nie mamy wojska.
To znaczy, wie pan, tutaj ja tutaj się skupię na przykład tylko na bardzo wąskiej działce, która jest w tej chwili bardzo silnie omawiana. Chodzi o szkolenie lotnicze na przykład. A najczęściej wszyscy na ulicy są przekonani, którzy nie mają w ogóle pojęcia, co się kryje pod pojęciem szkolenie lotnicze, które nie odróżniają szkolenia od treningu na przykład. Uważają to za synonima, tak prawda? To nie wiedzą, że jedną z najważniejszych elementów i tym, co faktycznie szwankuje, to jest przygotowanie do lotu bezpośrednie, wstępne i tak dalej. I ten element został niejako sknocony, dlatego że w czasach Układu Warszawskiego to się odbywało metodami stalinowskimi, to znaczy było przygotowanie grupowe. Cała jednostka się zbierała w określonej godzinie, było postawienie zadań, potem były omówienie treści ćwiczeń, indywidualne przygotowanie, ale pod okiem dowódcy klucza, potem było sprawdzenie i na sprawdzenie nasz dowódca pułku bardzo często przychodził i mówił coś takiego. Po kilku pytaniach mówił, stwierdzam, że pułk jest nieprzygotowany do lotu, w związku z tym zarządzam kolejne przygotowanie i ostatni punkt, sprawdzenie o 21 na przykład. Nie? I tak parę razy tak zrobił, wszyscy już się bardzo dobrze przygotowali.
Nie, teraz nie dałoby się, bo o 15 by poszli do domu. Wolę.
Tak, ale to zaraz powiem dlaczego, bo to jest prawda, co pan minister mówi. I oczywiście wtedy nikt nas by nie wypuścił fizycznie z jednostki. No, mielibyśmy 1/30 co najmniej pensji zabraną, co najmniej. No i w związku z tym pod wpływem oficerów właśnie natowskich mówili, no jak wy traktujecie oficerów, tak nie można. Muszą być indywidualne przygotowania. Czyli facet się sam przygotowuje, nikt go nie sprawdza, tylko mu ufa. Nie? I okazuje się, że wprowadzono te indywidualne przygotowania, co skończyło się tym, że już się nikt nie przygotowuje do lotu. Nawet załoga Tu-154 się przed słynnym lotem nie zebrała i sobie lotu nie omówiła. Czyli polecieli w ciemno, każdy wiedział, co wiedział, Okazuje się, że drugi pilot nie potrafił ustawić tafsa, nawigator nie wiedział, że jest dziura przed lotniskiem i w ogóle koniec, chociaż pierwszy pilot wszystko wiedział, mógł im powiedzieć, gdyby się zebrali. Ale okazuje się, że ci, którzy przeszli szkolenie na F-16 w Stanach Zjednoczonych, gdzie szkolili się tam 3 lata, tam też obowiązuje indywidualne przygotowanie do lotów na przykład. Tylko okazuje się, że tam to wygląda tak. Facet się przygotowuje indywidualnie, a instruktor go czasem wyrywkowo sprawdzi. Wystarczy, że go przyłapie, że facet jest nieprzygotowany raz, dostaje pierwsze chińskie ostrzeżenie. Drugi raz i Amerykanie mają takie...
Za trzecim razem nie służy.
Nie, nie, nie. Przy drugim razie jest you are fired. Nie? Pack your bags and go away. I koniec.
Natomiast to, o co pan zapytał, to sądzę, że o coś więcej panu chodziło.
Panu już dziękuję.
Znaczy, proszę państwa, są dwie metody, czy dwa sposoby przygotowania sił zbrojnych do prowadzenia wojny. Ofensywny i defensywny. I to, co pan pyta, to dotyczy sytuacji, bo otóż w okresie Polski Ludowej przygotowywano wojsko do ofensywy. Jak wiadomo, mieliśmy zająć Danię i północne Niemcy.
Tak, ja miałem Hamburg atakować, niewątpliwie.
Tak? No właśnie, otóż to. Tak, Hamburg.
Tak przynajmniej mi mówiono.
Tak. Otóż, proszę Państwa, defensywny natomiast system to taki, że przygotowujemy się do obrony na własnym terytorium. Wtedy jest inna struktura sił zbrojnych, inne elementy w strukturze sił zbrojnych są ważne. Ofensywne czy defensywne. Otóż my przejęliśmy i kontynuujemy model armii, model sił zbrojnych ofensywnych. Dlatego, że o ile przedtem mieliśmy zająć Danię i to był jakby główny kierunek naszych przygotowań obronnych, chociaż budowano obronę terytorialną lepiej czy gorzej, to teraz takim głównym elementem ofensywnym stało się misje zagraniczne. To jest w zasadzie podstawowe zadanie, które jest realizowane, czy próbuje się realizować. Nawet w przeglądzie strategicznym obronnym tam jako zarzut postawiono, że Wojsko Polskie nie ma zdolności na uderzenie na dalekie dystanse. No, nie wiem, jak ono ma mieć te zdolności, ale tam tak to napisano. No w każdym razie, proszę Państwa, więc w tym sensie, panie redaktorze, Układ Warszawski w sensie takim, że ofensywnie działamy, trwa.
Dziękuję bardzo.
Żołnierz musi być stale gotowy, a dzisiaj to pracuje do którejś godziny.
Do 15.
Otóż chcę przypomnieć, że zdarzył się przypadek już parę miesięcy temu w Afganistanie, gdzie po ataku talibów Amerykanie wezwali na pomoc lotnictwo niemieckie, akurat było najbliżej, przyleciały niemieckie helikoptery i zbombardowały talibów i o godzinie 16 powiedzieli, że jest przerwa obiadowa i odlecieli. Amerykanie z najwyższym trudem powstrzymali przed ostrzelaniem tych helikopterów, bo ich szlag trafił.
No tak.
Jeśli mogę coś dodać jeszcze, w zasadzie są tutaj dwa takie modele.
systemu obronnego. Jeden to jest właśnie taki, który tutaj pan minister Szeremietiew lansuje, związany z obroną terytorialną. Drugi był oparty na innym doktoracie, na doktoracie pana Ryszarda Olszewskiego odstraszania konwencjonalnego.
Tak.
I tutaj przewiduje się pewne możliwości ofensywne, ale w ramach defensywy, czyli ofensywne na poziomie operacyjnym, defensywnym w skali strategicznej. Na czym to polega odstraszanie konwencjonalne? To, co jest realizowane u nas. Akurat taki model przyjęto ze względu na to, że można to realizować siłami zbrojnymi o mniejszej liczebności. Polega to na tym, że strona atakująca nie może zostać odparta w pełni, całkowicie, ponieważ ma dużą przewagę liczebną w sprzęcie i tak dalej, w potencjale ogólnym. Niemniej jednak nasz potencjał ofensywny w skali operacyjnej, ale podkreślam defensywny w skali strategicznej, zadaje stronie atakującej straty, które nie usprawiedliwiają korzyści z tej agresji. Jak Państwo wiecie, nasze państwo polskie robi wszystko, żeby ewentualny agresor tych korzyści odniósł jak najmniej, ponieważ ma jak najgorszy kąsek do chapnięcia w przypadku Polski. Ale w związku z tym te straty nie muszą być zadane duże zbytnio, ponieważ Polska nie jest krajem miodem i mlekiem płynącym. Niemniej jednak w przypadku takiego modelu konwencjonalnego odstraszania potrzebny jest pewien potencjał ofensywny. Jeżeli natomiast weźmiemy ten model, który pan minister tutaj lansuje, model obrony terytorialnej, on też ma do pewnego takiego stopnia charakter, dlatego że też zakładamy, że nie jesteśmy w stanie obronić naszego terytorium. O czym się już przekonaliśmy we wrześniu 1939 roku,
Wtedy nie mieliśmy tego systemu.
kiedy tego systemu nie było, ale chcieliśmy obronić całe terytorium, nie oddamy ani guzika i tak dalej.
Panie majorze, wtedy broniliśmy wojskami operacyjnymi Polski, ale to państwa ja wiem, nie interesuje.
No tak. Ale broniliśmy to tak, ja proponuję, żebyście Państwo przeczytali krytykę Ericha von Mansteina na temat organizacji naszej obrony, to nie zostawia suchej nitki na nas. Ale zakładamy w związku z tym, że przeciwnik wtargnie na nasze terytorium i obrona terytorialna działa takimi metodami nieco partyzanckimi, w związku z tym nieregularnymi, w związku z czym w dalszej perspektywie znów zadaje straty, które powodują, że korzyści z podboju terytorium są niezrekompensowane i nie mogąc utrzymać, okupować tego kraju, agresor musi się wycofać. Także to są dwie takie metody, one obie mają swoje wady i zalety. Niemniej jednak prawdopodobnie na poziomie politycznym żadna z tych metod nie jest dobrze zrozumiana i nikt nie zastanawia się właściwie, Którą z tych metod przyjąć. I jest jeszcze jeden taki ważny element. Czy przyjmiemy model obrony kolektywnej, czy model obrony indywidualnej. Czyli zachowujemy samowystarczalność obronną, czy polegamy na pomocy sojuszniczej. Polska nie zachowuje samowystarczalności obronnej, no bo trudno by było, szczerze mówiąc, ale zaczynamy nie zachowywać takich zdolności militarnych, które by nawet umożliwiły przyjęcie pomocy sojuszniczej w odpowiednim czasie.
Nawiązując jeszcze ponieważ zbliża się wrzesień, do tych krytycznych uwag tego niemieckiego wojskowego, to można powiedzieć tylko tyle, że nie opisał on krytycznie sytuacji, kiedy Niemcy z jednej strony były atakowane przez Związek Sowiecki, a z drugiej strony przez aliantów Zachodu. Otóż no, pamiętajmy, proszę Państwa, że w wrześniu 1939 roku mieliśmy na plecach Związek Sowiecki. I
Panowie, dziękuję.
Panowie, wojnę z 1930 roku już wygraliśmy.
nie, przegraliśmy.
Proszę Państwa dziennikarzy.
Niestety przegraliśmy.
Dziękuję. O kolejne pytania.
A
Pan proszę, agencja.
Grzegorz Bieszczad, Tygodnik Nowej Prawicy. Chciałbym zapytać o dwie rzeczy. Jedną związaną ze szkoleniem wojskowym i jak ocenilibyście panowie, w którym momencie w szkolnictwie wojskowym zaczęło się dziać źle? Czy był to moment na przykład, w którym Radosław Sikorski za rządów PiS-u chciał rozmontować szkolnictwo wyższe i stworzyć twór pod tytułem Akademia Obrony Narodowej, czy jeszcze jakieś inne momenty? Oraz drugie pytanie. Ostatnio Rzeczpospolita podała, że w specyfikacji przetargowej znalazły się tajne dokumenty planów baz wojskowych. Czy uważacie Państwo, że to jest po prostu niekompatybilność prawa zamówień publicznych z zadaniami wojska, czy jest to problem głębszy, może w zarządzaniu w ogóle całymi służbami i wojskiem? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o ustosunkowanie się do pytania.
to kto ma się? Tak, tak.
Panie ministrze, proszę.
Proszę Państwa, tak, ja kiedy jest pokój, kiedy nie ma wojny, kiedy nie ma dużo pieniędzy, to jeżeli w coś należy inwestować na pewno, to w poszukiwanie nowych rozwiązań, stosowanie nowych rozwiązań, no i między innymi w szkolenie i kształcenie. A więc to, że istnieje szkolnictwo wojskowe, lepsze czy gorsze, raczej gorsze, to jeszcze nie oznacza, że należy je likwidować czy rozwiązywać. Bo czasami jest taka opinia, prawda, że liczą się, niedawno czytałem taką wypowiedź jednego z dowódców wojskowych, byłych dowódców, że liczą się te jednostki, oddziały bojowe, prawda, natomiast to całe zaplecze jest jakby zbędne, prawda, im tego mniej będzie, tym lepiej. Tutaj trzeba uważać, żeby nie wylać dziecka z kąpielą. No to znaczy, Myślenie, a więc kształcenie to jest ogromną rolę może odgrywać, powinno odgrywać w czasach pokojowych, kiedy przygotowujemy rozwiązania na wypadek owego zagrożenia. Więc po to sztaby pracują, żeby opracować, żeby mieć plany działań. Po to powstają różnego rodzaju projekty, jak będziemy reagować, jeżeli będą się pojawiły zagrożenia. To wszystko mogą stworzyć ludzie, którzy zajmują się tym również od strony naukowej. Niestety, jeżeli idzie o nasze szkolnictwo wojskowe, to tak, to mamy z jednej strony bardzo rozwiniętą tą taką strukturę kształcenia podstawowego. Prawda? Zastanawiamy się, czy tych szkół, akademii, które są szkołami oficerskimi, nie jest rzeczywiście ciągle za dużo, biorąc pod uwagę wielkość armii. A z drugiej strony ośrodek, pan wspomniał, Akademii Obrony Narodowej. Powstaje pytanie, jaką rolę ten ośrodek, jeżeli on w ogóle jest, jaką rolę on w ogóle spełnia. Znaczy, na ogół widzimy, że w tej chwili to Akademia Obrony Narodowej, powiedzmy, rywalizuje z uczelniami cywilnymi o to, żeby zdobyć jakichś studentów i próbuje jakąś taką być quasi cywilną, półcywilną uczelnią. To jest bez sensu. Otóż mnie się wydaje, że w interesie państwa byłoby, żeby Akademia Obrony Narodowej stała się ośrodkiem badań myśli strategicznej w wymiarze państwowym, że powinna stać się centrum kształcenia chociażby wszystkich tych polityków, którzy aspirują do tego, żeby trafić do sił zbrojnych albo którzy kierują państwem, żeby przeszli jakieś ćwiczenia, szkolenia, są takie możliwości, przećwiczyli na sucho różnego rodzaju sytuacje kryzysowe, podejmowanie decyzji w takich stanach i to powinna ta akademia zabezpieczać. Natomiast co do sprawy związanej z tymi dokumentami, które się ujawniły, to jest oczywiście jeszcze jedna wpadka, powiedziałbym tak, no, służb, które odpowiadają za to. Nie powinny się tego typu dokumenty znaleźć w postępowaniu przetargowym. Ja zastanawiam, gdzie jest kontrwywiad wojskowy, przecież jest taka instytucja, która powinien rzeczy pilnować. Pod tym kątem przecież się dokonuje cały czas oceny, co może być ujawnione, a co nie. Prawda? No, za Stalina to było łatwo, bo wszystko było wojenno-tajne i w związku z tym nie było tego problemu, tak? W warunkach demokratycznych no, trzeba naprawdę bardzo, bardzo uważać, żeby nie zrobić głupstwa. Ja powiem Państwu tylko tyle, bo nawiązuję do Gromu, to ostatnie słowo. Kiedy pojawiły się zarzuty po raz pierwszy wobec Gromu i Grom stał się sławny, to było w tym czasie, kiedy MON przejmował Grom, prawda? I wtedy pamiętam, że chyba Janusz Pałubicki jakieś zarzuty postawił, tam było prucie sejfu, prawda, odwoływanie Petelickiego, jakieś takie rzeczy się działy. Ja wtedy proponowałem ówczesnemu ministrowi, byłem jego zastępcą, panu Uszkiewiczowi, żeby ogłosić, że Grom został rozwiązany i go schować pod innym kryptonimem. Po prostu ja uważałem, że jest niedopuszczalne, żeby jednostka specjalna o takim charakterze no, była na widelcu, żeby każdy mógł jechać tam, powiedzmy, gdzie ona stacjonuje i, nie wiem, robić zdjęcia tym komandosom, którzy tam przychodzą do pracy. To jest niedopuszczalne moim zdaniem. No, spróbujcie Państwo znaleźć takie informacje na temat znanych takich jednostek jak Delta Force chociażby, czy tak, prawda?
No nie da się tego po prostu znaleźć. Więc no ale nie było, znaczy pan minister uważał, że to za wiele i że nie jest w stanie takiej decyzji podjąć, że nam łby będzie porywają, jeżeli wymyśli kogoś. No i mamy to, co mamy, to znaczy co pewien czas znowu pojawia się sytuacja taka, że z tym GROM jest coś nie w porządku. A więc to oczywiście jeszcze jeden dowód na to, że służby, które odpowiadają za bezpieczeństwo, po prostu nie zadziałały tak jak należy.
Jeżeli pan mnie pyta, to ja nie chcę zabierać głosu na temat technicznych opracowań Akademii Obrony Narodowej. Natomiast znam opracowania Akademii Narodowej na tematy polityczno-strategiczne i mogę powiedzieć jedno.
Mhm.
To jest bełkot intelektualistów.
Tak.
To nie ma nic wspólnego z wojskiem, to jest bełkot intelektualistów pełnych dobrej woli, jakiś tam... To jest zero.
No niestety.
Mhm. Tak, dziękuję. Myślę, ja tutaj zgadzam się z panami, jeżeli chodzi o strategię i metodologię tutaj sztuki wojennej, przede wszystkim podejście comprehensive approach, czyli całościowe podejście do strategii.
Mhm.
Bardzo proszę, jeżeli pan major jeszcze chciałby dodać.
To znaczy ja bardzo Państwa muszę przeprosić, ja już muszę uciekać w tej chwili.
Czy jakieś pytanie jeszcze w ostatnim momencie?
Tak, pytanie do majora, którego nie mogłem zadać wcześniej, panie ministrze, pan wybaczy,
Bardzo proszę. Tak.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
bezpośrednio do <clears throat> znawcy
Tak, tak, proszę bardzo.
Nie, nie, nie jestem znawcą.
Która koncepcja wożenia polityków, czy posiadanie, czy dalej będzie jakiś pułk, prawda, już nie kontynuujący tej tradycji 36 Pułku, czy też będą po prostu wynajęte na daleko do odlotu lidery?
No oczywiście one zostały wynajęte na rok. Po roku trzeba tą sytuację rozwiązać. Spodziewano się po prostu zakupu nowych samolotów dla specpułku, który już nie istnieje, dlatego że te nowe samoloty to nie tylko nowy sprzęt, ale także wraz z samolotami kupuje się cały system szkolenia, który od razu ustawia procedury, ustawia nam odpowiednie standardy szkoleniowe, poziom wyszkolenia i tak dalej. Ale no tego nie zrobiono i w związku z tym politycy teraz będą mieli problem, jak się transportować. Oczywiście mogą tymi cywilnymi samolotami sobie latać w miejsca tam, gdzie mogą latać zwykłe samoloty rejsowe i na tym koniec, tak.
I to wszystko.
Natomiast nie są w stanie latać do rejonów objętych działaniami wojennymi. To jest kolejna rzecz. Ewentualnie mogą latać samolotem typu kasa na drewnianej ławeczce bez toalety na pokładzie, nie? To 9 godzin do Afganistanu, jakieś wiaderko im się postawi najwyżej.
Biedni ci na dole, tak.
No. Natomiast ten pułk wykonywał też inne zadania, o których ludzie z reguły nie wiedzieli. Mianowicie odpowiadał za ewakuację polskich obywateli z terenów objętych działaniami wojennymi lub klęskami żywiołowymi.
Tak jest. Tak jest. Mhm.
Na przykład Tu-154 latał do Gruzji, latał na Haiti i przywoził polskich obywateli.
Poza tym ta jednostka też pomaga w rotacjach naszych kontyngentów, żeby żołnierzy przewieźć samolotem pasażerskim, a nie wozić ich jak bydło w transportowych gdzieś, nie, na tych drewnianych ławkach. Pomaga też, wykonuje inne podobne zadania transportowe niezwiązane z przewozem ważnych osobistości. Te zadania teraz po prostu nie ma komu wykonywać praktycznie. Nie wiem, czy pomyślano o tym, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Czy coś już wiadomo, że nowy minister Siemoniak będzie myślał o odtworzeniu takiego pułku?
No ja nie wiem, czy pan minister będzie myślał, nie? Ale no...
No, to trudne zadanie, trudne pytanie pan zadaje, także.
Tak, ale no miejmy nadzieję, nie? No to jest duża nadzieja, że będzie.
Może do słów pana majora tylko tyle.
Dziękuję.
Nie, pan musi lecieć, niech pan leci, ale ja współgraję z tym, o czym pan mówi.
Przepraszam.
Bardzo dziękujemy za udział, panie majorze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Cześć.
Do widzenia.
Otóż, proszę państwa,
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję.
Dzień dobry.
Dziękuję.
wojskowe lotnictwo transportowe jest potrzebne z tych powodów, o których wspomniał pan major.
Mogę tu gdzieś sobie.
Mianowicie to nie jest wojskowa agencja lotnicza do przewożenia ważnych osób. To jest instrument w rękach państwa do wykonywania zadań związanych z bezpieczeństwem narodowym. Samolot, na którym leci głowa państwa czy premier, powinien być wyposażony w środki łączności, w pomocy których on może się kontaktować ze służbami ważnymi w państwie i może podejmować w każdym czasie decyzje, które są niezbędne. Tak? Nie może być tak, że ważny urzędnik państwowy wsiada do samolotu i nie wiem, przy pomocy komórki będzie dyrygował, powiedzmy, jakąś operacją specjalną. To bez sensu jest oczywiście. A więc po prostu jest cały szereg zadań, które musi wykonywać lotnictwo specjalne, wojskowe lotnictwo wojskowe, transportowe. No i w tej chwili ta jednostka, która została rozwiązana, oznacza, że państwo polskie w tym fragmencie nie ma możliwości wykonywania tych zadań i to tyle.
Dziękuję. Kolejne pytanie.
Ja mam pytanie do pana prezesa z strefy gospodarczej, trochę zmienić temat chciałbym. Jaka jest wasza koncepcja na akcyzę? Jak ona powinna wyglądać? Czy obniżać PSL, PiS chcą obniżenia? Jaka jest wasze
Prawda, nie jest to
Ale
stanowisko?
tematem konferencji
to nie
Wasze stanowisko?
dzisiejszej.
jest temat konferencji. Przypominam panu tylko,
Zaprosimy zapraszamy, tematy gospodarcze będą tematem konferencji prasowej w przyszłym tygodniu.
Jak moglibyśmy się tylko po prostu odnieść, jedno dosłownie
Mhm.
to jest mogę tylko powiedzieć, że dolna granica akcyzy i VAT-u jest narzucona nam przez metropolię, stolicę naszego państwa, Bruksela.
jedno pytanie, już nie będę.
Narzuciła nam minimalną akcyzę i minimalny VAT i obniżymy ten akcyzę i VAT do tego poziomu minimalnego. Więcej nie będziemy mogli.
Jest możliwe takie obniżenie takiej akcyzy?
No, do minimalnego poziomu, tak, oczywiście, że jest możliwe.
To w takim razie dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania jeszcze od Państwa dziennikarzy, panelistów? Rozumiem, jeszcze będzie Polskie Radio, Informacyjna Agencja Radiowa. Indywidualne. Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.